Poranny gość Radia Zachód.
Marcin Sasin, witam Państwa w studiu. Krystyna Sibinska, poseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani poseł, wielomilionowe straty po pożarze budynków Akademii przy ulicy Teatralnej w Gorzowie. Uda się jakoś realnie pomóc Akademii?
Jestem przekonana, że tak. Ja sama osobiście rozmawiałam z panem ministrem Wieczorkiem. Przy mnie pan minister dzwonił też do wojewody Marka Cebuli. Rozmawiali o, o wsparciu, ale oczywistą rzeczą jest, że najpierw muszą się skończyć wszystkie procedury, czyli postępowania prokurators- prokuratorskie, ubezpieczyciela, więc to jest oczywiste. I przede wszystkim też szacunki strat, ocena rzeczoznawcy, co jest możliwe, w jakim stanie te obiekty są.
Dzisiaj mają się zacząć.
Więc to trudny proces, ale na pewno uczelnia nie pozostanie bez wsparcia rządowego. Ale myślę, że też tutaj będzie można liczyć na wsparcie samorządu województwa lubuskiego.
No właśnie, no właśnie, gdzie, gdzie Akademia może szukać pomocy w, realnie? Oprócz oczywiście miasta, no bo miasto musi być tą pierwszą częścią e, pomocy. Gdzie jeszcze, mówi pani Sejmik?
Myślę, że też. Pamiętam, jak był pożar katedry, to pierwsze też wsparcie takie na prace ratunkowe były właśnie skierowane z Sejmiku Województwa Lubuskiego.
Pecha Gorzów ma, prawda? Jak nie katedra, to duży pożar Akademii.
No, no, no pecha, no pecha rzeczywiście i no to, to są smutne zdarzenia oczywiście i, i szkoda, że <clears throat> niektórzy chcą robić politykę na, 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 na tym. Powiem panu redaktorowi, że jestem absolutnie zniesmaczona występami pana prezydenta Wójcickiego.
To znaczy?
No, prezentuje w internecie filmik, przebierając się za prezydenta Ukrainy z apelem do premiera Donalda Tuska, podczas gdy tak naprawdę mówi, że zrobimy, napiszemy i tak dalej. Absolutnie czyste działanie pod publikę. I rozumiem, że jest druga tura, że jest kampania, ale ktoś mu... To są jakieś złe działania. Pan prezydent nie jest w tym naturalny, tak samo jak nie jest naturalny w tym, <clears throat> że tutaj właśnie przyjmuje taką pozę obrońcy narodów, bo tak chyba był sługi narodów, że tak powiem, a na drugi dzień tańczy z orkiestrą, bo akurat jest impreza i można to robić. Jest nienaturalny w tym wszystkim, jest po prostu, ja nie znam pana prezydenta tańczącego takiego właśnie, raczej go znam jako schowanego, niebywającego między ludźmi, więc no, kampania rządzi się oczywiście swoimi prawami, ale w mojej ocenie pewnych no, standardów nie należy przekraczać.
To pytanie, jak powinien zachować się prezydent, bo to taka nietypowa sytuacja, której nikt się nie spodziewał, jeśli chodzi o, o pożar Akademii, no tak duży, no bo to, co widzieliśmy, to jedno, a to, jakie są straty, to drugie.
Zgoda, ja rozumiem, oczywiście powinien się zachować jak prezydent, który chce wesprzeć, natomiast nie apeluje pod publikę, bo ja, tak jak powiedziałam, kampania kampanią, <clears throat> ale wykorzystywanie pożaru do autopromocji, do udawania, że się ma na coś realny wpływ, <clears throat> jest po prostu chybionym pomysłem. Myślę, że wielu gorzowian to źle odebrało.
Mówi pani o, film, o film, filmiku, filmie, który nakręcił prezydent Gorzowa, ale też swój filmik nakręcił prezydent Zielonej Góry a propos tego pożaru.
Nie wiem, czy panowie się umówili, ale oba filmy bardzo żenujące i wiem, że panowie walczą o drugą turę, a więc nie wiem, czy się na to umówili. Naprawdę, <laughs> jeśli na to umówili, to po prostu to jest jak, jakiś dramat i porażka, bo, bo, bo to jest po prostu no, coś okropnego.
A jeśli chodzi o ten apel, który, który został wystosowany i pomoc rządu, to jak, jakie procedury powinny teraz zadziałać? Jak to może wyglądać?
No bez wątpienia, tak jak powiedziałam na początku działania prokuratury, potem jest kwestia odpowiedzialności wykonawcy.
Mhm. W ogóle co tam się stało? To, to jest ciekawe, bo
No, trudno, cokolwiek, plotki różne chodzą, ale no nie, nie na plotkach będziemy się opierać, więc stąd
no na pewno był, by, były tam z, prace robione, tak, więc być może to.
były jakieś prace robione, tak, tak, więc, więc, więc na pewno jest odpowiedzialność wykonawcy i kwestia ubezpieczenia wykonawcy. Każdy wykonawca jest odpowiedzialny, każdy kontrakt jest ubezpieczony. Ubezpieczenie również uczelni, prawda, bo to, to, to na pewno, ale jak gdyby to wszystko są też prace, no kwestia też, gdzie uczelnia w tej chwili będzie funkcjonowała, więc realna pomoc z miasta to powinna być taka, że miasto mówi, proszę bardzo, jesteście tu i tu, i tu wspieramy was, pomagamy i w ten sposób, a nie robimy dziwne apele i dziwne filmiki nagrywamy.
Mhm. Tylko no, jak prezydent Jacek Wójcicki może teraz odpowiedzieć, że Piotr Wilczewski też napisał na Facebooku, że będzie pomoc, że będzie...
Tak, ale on napisał po telefonie do wojewody, po telefonie do marszałka województwa, bo taka jest ludzka, naturalna reakcja, prawda, że szuka się wsparcia tam, gdzie jest to możliwe.
Mhm.
I, i jako były radny, obecny radny zachował się po prostu w sposób naturalny. Szukamy pomocy, gdzie jest to możliwe i, i szukamy wsparcia. Natomiast, natomiast no, no, no mówię, no akurat zachowanie, tym bardziej, że pan prezydent ma narzędzia, tak, bo, bo, bo jest urzędującym prezydentem i, i może powiedzieć konkretnie, tak, uczelnia będzie mogła tu i tu się przenieść tymczasowo, takie będzie wsparcie z, z miasta i tak dalej. I to on powinien, powinien zrobić i powinien przekazać i powiedzieć, a nie nagrywać dziwne, dziwne filmiki i, i apelami się posługiwać.
A propos wyborów, yy, kto będzie przewodniczącym Rady Miasta w Gorzowie?
Nowej Rady Miasta? Rozmawialiście już w, w Platformie?
No i ktoś z Koalicji Obywatelskiej, z Platformy Obywatelskiej.
No tak, tylko, tylko padają już nazwiska, czy jeszcze?
Panie redaktorze, jesteśmy skupieni na drugiej turze, pracujemy wszyscy i jesteśmy przekonani, że Piotr Wilczewski, który jest najlepszym kandydatem, który jest naturalny w swoim zachowaniu, który nie udaje nikogo, jest po prostu zawsze taki sam. Zawsze jest między ludźmi, z ludźmi, blisko ludzi i ma pomysły, ma nową energię, jest, więc wszyscy się skupiamy na tej drugiej turze. Chcemy, żeby Piotr wygrał te wybory, żeby nastąpiła zmiana w Gorzowie. Natomiast układanie Rady Miasta będzie później, bo jak przewidujemy, pierwsza sesja będzie szóstego bądź siódmego maja.
Czyli już rozmawialiście.
Rozmawia oczywiście, że to jest naturalne, że rozmawialiśmy, więc mamy dobre przedstawicielstwo, bardzo fajny klub.
Mhm. No macie większość w Radzie.
Mamy większość, ale, ale, ale ja podkreślę to, bo mówię to zawsze. To są ludzie, którzy pracowali i pracują, są bardzo aktywni i te efekty pracy widać i w rankingu wszystkich radnych, którzy obecnej kadencji mijającej, ale też to są ludzie, którzy jeśli nowe osoby się dostały, one mają ze sobą bagaż doświadczeń.
To będzie ciekawe chyba, yy, ciekawa kadencja, bo z jednej strony większość w Radzie ma Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość też ma silny klub. Na pewno nie będzie stało z boku i, i tam dyskusje będą. Zaskoczyło panią to, że prezydencki klub został zmniejszony tak mocno?
No tak, ale to jest właśnie swego rodzaju wotum nieufności mieszkańców wobec obecnego prezydenta i <clears throat> jeśli większość w Radzie Miasta ma Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska, to wydaje mi się, że dobrze by było, gdyby prezydent również miał oparcie, czyli żeby wybrać Piotra Wilczewskiego, który jest kandydatem Koalicji Obywatelskiej, dlatego że wtedy jest to wszystko spójne. Przy, tak jak pan wspomniał, <laughs> ja bym nie nazwała tego mocnym klubem PiSu, bo tam są osoby, nie chcę mówić, ale osoby, które pełniły różne funkcje i poszukały wyjścia awaryjnego i zdobyły mandaty, tak?
Znaczy, to, to jest ocena polityczna Platformy, ale ja mówię o tym, że te osoby już miały doświadczenie w Radzie Miasta.
<clears throat> Tak, nie jest. Oczywiście są doświadczone, to będzie też trudna kadencja, mhm. więc, więc tak naprawdę właśnie też będzie się trzeba z tym wszystkim zmierzyć, bo rozumiem, że panowie z PiSu będą szukali każdej okazji, żeby zaistnieć i więc łatwo nie będzie, tak? Dlatego też, tak jak mówię, oparcie w rządzie, które Piotr Wilczewski ma, oparcie w samorządzie województwa, oparcie w wojewodzie, to będzie po prostu niezwykle ważne dla Gorzowa, bo prezydent Wójcicki w którymś z wywiadów tak mocno podkreślał właśnie, że to jest dobre, że większość w Radzie Miasta ma koalicja, dlatego że może być to przełożenie na właśnie samorząd i rząd.
Znaczy to...
W związku z tym po co stosować jakieś bypassy?
kiedy można mhm. mieć swojego prezydenta. Więc ja gorąco do tego będę namawiała.
Tylko pytanie, tylko pytanie, czy na przykład wasi przeciwnicy polityczni, to co pani teraz powiedziała, zresztą Anna Kozak w Radiu Gorzów mówiła też o tym w, w, w sobotę, czy to nie jest taki polityczny szantaż? Wybierzcie z naszego środowiska i wtedy będzie, będzie jakieś wsparcie.
Nie, będzie prościej po prostu.
Mhm.
To żaden szantaż, po prostu pokazujemy proste rozwiązanie. Naj, najprostsze i najbardziej e, efektywne. E, Takie najlepsze dla Gorzowa i, i tak po prostu e, możemy to zrobić.
Pani poseł, na koniec chciałem zapytać o te cztery projekty aborcyjne, które trafiły do specjalnej komisji. Czym to się skończy?
Zapowiedziane, już przewodnicząca komisji też zapowiedziała, że wszystkie projekty doczekają się wysłuchania publicznego.
Mhm.
To jest
Ale wyjdzie z komisji w pani opinii jeden projekt, dwa projekty, które na przykład będą
Nie, znaczy myślę, że bo, bo, bo jeden jest mówiący o depenalizacji, więc on się trochę różni od tych trzech pozostałych.
w jakiś sposób inaczej, inaczej oddziaływały? Depenalizacji. Mhm.
Jak będzie praca w komisji wyglądała, to od członków komisji zależy, ale reguła też jest taka, że któryś zawsze się przyjmuje jako bazowy i y, jeśli jest kilka projektów dotyczących tego samego tematu i resztę poprzez poprawki, poprzez różne zmiany można wprowadzać. Jak będzie pracowała komisja, trudno mi powiedzieć, natomiast zapowiedziane są wysłuchania publiczne każdego projektu. To jest, myślę, niezwykle istotne, dlatego że temat trudny, temat, który jest też kontrowersyjny z różnych powodów, musi być wydyskutowany przez społeczeństwo. Wysłuchanie publiczne, to, że te projekty trafiły do komisji, daje właśnie taką szansę, dają taką możliwość.
A zaskoczył panią, zaskoczyli panią posłowie niektórzy Prawa i Sprawiedliwości, którzy za tym projektem depenalizującym byli, żeby on trafił do, do, do komisji. Tutaj nawet Jarosław Kaczyński mówił, że kompromis nie jest takim, takim złym rozwiązaniem. Bo to jest pewna jednak zmiana.
No, jak czytam na przykład oświadczenie pana Morawieckiego, posła Morawieckiego, który mówi, że on się pomylił i tak dalej. Trudno <laughs> oceniać postępowanie posłów PiSu. Doskonale wiemy i obserwujemy, że tam może nastąpić spory rozłam po wyborach do Europarlamentu, więc być może niektórzy no, szukają takich właśnie elementów, które później dadzą im możliwość stworzenia jakiegoś nowego klubu czy, czy, czy koła. Wszystko jest możliwe, ale, ale to, to, to są działania, które no, trudno też ocenić jeśli, i, i przyjąć jako wiarygodne, biorąc pod uwagę to, co się działo przez ostatnie lata.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Poseł Platformy Obywatelskiej Krystyna Sibinska, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.